Ciekawostka i coś pozytywnego. Notujemy w Polsce wzrost związków o typie partnerskim, w których partnerzy wymieniają się rolami płciowymi. Jest tak w mniej więcej sześćdziesięciu procent przypadków. Kobieta w dzisiejszych czasach częściej potrafi coś naprawić, złożyć meble, zarobić, a mężczyzna coraz częściej zajmuje się dziećmi, sprząta czy gotuje. Taki typ związku na pewno jest bliżej równości. Taki typ związku jest dobry, ponieważ jeśli zachorujesz, to druga strona związku może przejąć twoje obowiązki, zamiast rozłożyć ręce w geście bezradności. Taki typ związku nie prowadzi również do uzależnienia od siebie, tylko trzeba realnie siebie lubić, kochać i szanować, by móc ze sobą żyć, a nie zostawać z kimś tylko dlatego, że zapewnia nam coś, czego my nie umiemy sobie zapewnić. Takie związki były fatalne, ponieważ ludzie udawali miłość tylko dlatego, by dobrać się komuś na przykład do majątku. Mamy też spadek związków tradycyjnych, w których mężczyzna utrzymuje kobietę, choć nadal jest ich sporo – czternaście procent. Związki, w których kobieta utrzymuje mężczyznę, nadal są niszą i tutaj nie zmienia się za wiele. Cały czas tylko jeden procent kobiet w Polsce tak postępuje. Na zachodzie te liczby są wyższe. Kobiety w Polsce najwyraźniej nie potrafią brać na swoje barki wspierania mężczyzn, a jeśli to robią, to są to kobiety bardzo rzadkiego okazu. Nadal racjonalizujemy sobie to, że na przykład utrzymywanie kobiet przez mężczyzn jest naturalne czy biologiczne i w ten sposób utrzymanki są częstszym zjawiskiem niż utrzymankowie. Feministki z kolei mówią o innym zjawisku, czyli sytuacji, w której mężczyzna i kobieta pracują zawodowo, ale tylko kobieta dodatkowo pracuje w domu, czyli jakby ma dwie prace na raz. Taki typ związku zachodzi w dwudziestu procentach z całości. Feministki wyolbrzymiają częstotliwość takich związków, pokazując w ten sposób dość fikcyjne uciemiężenie kobiet. Jeśli kobietom to przeszkadza, to nie powinny wybierać mężczyzn do związków, którzy im nie pomagają w domu i z dziećmi. Jeśli mężczyznom przeszkadza to, że kobieta za mało wnosi, również powinni takie odrzucać, zamiast sądzić, że jak będą sponsorami, to związek będzie szczęśliwy i trwały. To tyle w tym odcinku.